Greetings everyone, this is Master Yu SooJin I S M Partners.
Witam wszystkich. Tu Mistrz Yu, SooJin i partnerzy I S M.
Let us welcome you to this
Pozwólcie, że powitamy Was na praktyce I S M wraz z Nowiem Księżyca dla planetarnej zmiany.
guided I S M practice with this, uh, new moon for planetary upshift. Those who are familiar with this, uh, Korean style somatic meditation practice, you can follow the continuous instruction.
Ci z Was, którzy są już zaznajomieni z koreańską praktyką pokłonów, możecie podążać za moimi instrukcjami i wskazówkami.
Those who are not familiar with this practice, you don't need to follow all the sequences, or you don't need to follow the speed of this practice.
A ci z Was, dla których ta praktyka jest nowa, nie musicie podążać za wszystkimi sekwencjami ruchu bądź prędkością tej praktyki.
You can just listen your natural breath.
Możecie po prostu wsłuchać się w swój oddech, naturalny oddech.
And those who would stand up as a beginning with us, that's totally fine.
Ci z Was, którzy mogą już rozpocząć od pozycji na stojąco z nami od początku, jest to wspaniałe.
Those who would just sitting or lying down even, is totally okay.
Ci z Was, którzy potrzebują usiąść bądź położyć się, również jest to ok.
Now, welcome your full breath.
Teraz powitaj swój pełen oddech.
Slowly bring your hands on your chest.
Powoli złóż dłonie razem na wysokości klatki piersiowej i pokłoń się.
Arm forward. Now open your feet shoulder width apart.
Teraz delikatnie rozsuń stopy na szerokość ramion, wewnętrzną stronę dłoni obróć do nieba i delikatnie unoś dłonie, ręce.
Bring your palms face up to the sky. In-breath, slowly raise your hands and arms. As you exhale, slowly lower.
Z wydechem powolutku obniżając je.
In-breath, as if you are moving your hands under the water.
Wdech, tak jakbyś poruszał dłońmi pod wodą.
Exhale. Synchronize your breath with your bodily movement with these, uh, energetic sensations around your hands and arms and whole body.
Wydech. Synchronizujesz oddech wraz z ruchem twojego ciała, odczuwając te energetyczne doznania pomiędzy palcami dłoni, rękoma, całym ciałem.
Breathing in,
Wdech
breathing out. Same time, feel the connection with Mother Earth and Father Blue Sky.
i wydech. W tym samym czasie poczuj połączenie z Matką Ziemią i Ojcem Niebieskie Niebo.
Feel this, uh, natural alignment, vertical alignment from the root to the crown.
Poczuj to naturalne wyrównanie, pionowe wyrównanie od podstawy aż po koronę.
And bring your hands in front of your chest. Inhale, expand your hands and arms, your palms.
I teraz połóż dłonie na wysokości klatki piersiowej i wyciągnij je do góry.
As you exhale, slowly, slowly bring it together without touching each other.
I z wydechem z powrotem.
Inhale, expand your hands and arms, opening, welcoming.
Dłonie kierujesz ku sobie bez dotykania ich razem.
Z wdechem otwierając, wliczając, akceptując.
including accepting, as you exhale, embracing,
Z wydechem obejmujesz. Tak.
holding.
Wdech.
Inhale one more time, expand even more. Feel this horizontal alignment as you include your whole world, all the experience, all the moment.
Jeszcze bardziej rozszerzając ręce na boki. Czuj to pionowe i poziome wyrównanie, utrzymując cały świat i swoje doświadczenie pomiędzy dłońmi.
Now, as you inhale,
Teraz, podczas gdy wydychasz powietrze, po unieś dłonie do góry i z wydechem powolutku pokłoń się, obniż kolana na ziemię bez uderzania o podłogę.
bring your hands up. As you exhale, slowly, slowly bow and lower your knees without pounding into the floor. Touch the earth. Bring your toes goes backward. Touch your forehead on the floor.
Dotknij dłońmi Matki Ziemi i czołem.
Lotus flower with your hands.
Unieś dłonie na znak kwiatu lotosu dla ludzkości
Now, with your mental concentration on your lower abdomen, raise your body and repeat.
i z mentalną koncentracją na Twoje podbrzusze unieś ciało do góry.
Breathing in, breathing out.
Wdech i wydech.
Lotus flower to the humanity.
Ponownie unosząc kwiat lotosu dla całej ludzkości.
Now,
Teraz
you can repeat this uh, very simple mantra,
możesz powtórzyć tą niezwykle prostą mantrę, która brzmi:
which is, I am the source of peace.
Ja jestem źródłem pokoju.
I am the source of peace.
Ja jestem źródłem pokoju.
Then you are source of peace.
Zatem jesteś źródłem pokoju.
You are the source of peace.
Jesteś źródłem pokoju.
And we are
I my jesteśmy
source of peace.
źródłem pokoju.
We are
My jesteśmy
the only source of peace.
jedynym źródłem pokoju.
So you repeat this sentence
Więc możesz powtarzać tą sentencję.
I will. I am the source of peace,
Ja jestem źródłem pokoju.
and you are
I Ty jesteś źródłem pokoju.
the source of peace, and we are
I my jesteśmy
source of peace.
źródłem pokoju.
Repeating this mantra
Powtarzając tą mantrę wraz z Twoim wdechem i wydechem,
with your breath, with your bodily awareness,
wraz z Twoją cielesną uważnością,
with your whole body,
całym Twoim ciałem,
energy state awareness.
energetycznym stanem uważności.
I am the source of peace.
Ja jestem źródłem pokoju.
You are
Ty jesteś źródłem pokoju.
the source of peace, and we are
I my jesteśmy
the source of peace.
źródłem pokoju.
Breathing in,
Wdech
breathing out.
i wydech.
Touch the earth.
Dotknij ziemi.
Bring your hands to the sky
Unieś ręce do nieba
and to the heart,
i na wysokość serca
and touch the earth.
i delikatnie dotknij ziemi,
Lotus flower to the humanity
unosząc kwiat lotosu dla ludzkości,
and to all sentient beings.
wszystkim aniołom, przodkom, każdemu.
I am source of peace.
Ja jestem źródłem pokoju.
I am the source of peace,
Ja jestem źródłem pokoju.
and you are
I Ty jesteś źródłem pokoju.
the source of peace, and we are the source of peace.
I my jesteśmy źródłem pokoju.
Touch the earth,
Dotknij ziemi.
peace to the humanity.
Pokój dla ludzkości.
The peace from me,
Pokój, który wypływa ze mnie, z Ciebie,
from us.
z nas.
I am the source of peace.
Ja jestem źródłem pokoju
You are
i Ty jesteś źródłem pokoju.
the source of peace, and we are
I my jesteśmy źródłem pokoju.
the source of peace. Touch the earth.
Dotykając ziemi,
I bring my hands to the world.
Unoszę dłonie dla całego świata.
I touch the earth, I reach to the sky
Gdy dotykam ziemi, gdy unoszę dłonie do nieba,
with this sincerity,
z tą szczerością,
with this gratitude,
z tą wdzięcznością,
with this awareness that I am
z tą uważnością,
the only source of peace,
wiedząc, że to ja jestem jedynym źródłem pokoju, źródłem wiary,
source of hope, source of healing,
nadziei i uzdrowienia,
source of awakening,
źródłem przebudzenia,
source of reintegration.
źródłem ponownej integracji.
And you are the source of peace.
I Ty jesteś źródłem pokoju.
You are
Ty jesteś
the source of hope.
źródłem nadziei.
You are
Ty jesteś
the source of everything.
źródłem wszystkiego.
We are
I my jesteśmy
the source of peace.
źródłem pokoju.
Now,
Teraz
one more full breath.
jeszcze jeden pełen oddech.
Bring the all the sincerity,
Wraz z całą szczerością i jakością troski, miłości, błogosławieństwa,
quality of care, love, blessing, honoring heaven with my whole heart.
szanując niebo w całym moim sercu, dotykam tej ziemi
Touch this earth and bring the peace to humanity.
i przynoszę pokój dla całej ludzkości.
At the end of last bowing, half bow,
Pod koniec tego ostatniego pokłonu pokłoń się do połowy i kiedy będziesz gotowy,
when you are ready, mm, slightly arrange your time,
powolutku przygotuj się do pozycji na siedząco
casual sitting.
i po prostu usiądź.
Sitting with this Mother Earth and Father Blue Sky,
Siedząc z Matką Ziemią i Ojcem Niebieskie Niebo,
sitting with this vertical and horizontal alignment,
siedząc w tym pionowym i poziomym wyrównaniu,
the pure energy from crown to your root,
z czystą energią od korony aż po podstawę.
and pure energy from level of your heart
Ta czysta energia przepływa przez poziom Twojego serca, całe ciało, całe Twoje życie i świat,
and your whole body, whole life, the whole world, the whole kingdom of
całe królestwo Boga,
God, kingdom of Buddha, kingdom of our inner space,
królestwo Buddy, królestwo naszej wewnętrznej przestrzeni,
true space,
prawdziwej przestrzeni, przestrzeni domu,
home space, original space,
pierwotnej przestrzeni.
having a mood of silence,
Będąc chwilę w całkowicie,
continuously listening
całkowitej ciszy, słuchaj tego głosu Twojej wewnętrznej prawdy,
the voice of your inner truth, continuously welcoming
nieustannie witając
all the angels and guardians,
wszystkich aniołów i stróżów,
all the soul presence
obecność wszystkich dusz, które nas otaczają właśnie teraz,
around us, all our ancestors,
wszystkich naszych przodków,
all our ascended masters,
wszystkich w niebo wstąpionych mistrzów,
the soul part of our family,
które są duszą i częścią naszej rodziny, sąsiadów,
friends, neighbors, even enemies,
przyjaciół, ale też wrogów,
where who we can meet
których możemy spotkać
at the level of our inner space.
jedynie na poziomie naszego serca.
naszej wewnętrznej przestrzeni,
where we can meet with this unshakable peace
których możemy spotkać, odczuwając ten niezachwiany spokój.
and welcoming this fulfilling energy,
I witaj tą przepełniającą Cię energię,
a gift of our inner space,
która jest darem naszej wewnętrznej przestrzeni,
which is available every arising moment.
która jest dostępna dla Ciebie w każdej pojawiającej się chwili.
Welcoming
Witając
this powerful, dynamic state of being,
ten niezwykle silny, dynamiczny stan bycia.
being
Bycia tym, kim jestem, kim Ty jesteś, kim my jesteśmy.
who I am, who you are, who we are. With the energy state of the having,
Z tym energetycznym stanem posiadania, pełni tego, że mam.
havingness,
Z energetycznym stanem kochania, tego, że kocham.
with the energy state of the loving, lovingness, with the energy state of the knowing,
I wraz z energetycznym stanem wiedzy, tego, że już wiem.
knowingness, that grace of our inner space, gift of our inner space,
To jest chwała naszej wewnętrznej przestrzeni,
this fulfilling pure energy all over our heart, all over our body, all over our life,
dar naszej wewnętrznej przestrzeni, ta rozszerzająca się energia na całe nasze serce, ciało, wszędzie, na całe życie,
all over this world,
na cały ten świat,
all over this small blue star, planet Earth,
na całą tą małą, niebieską planetę Ziemię, gdzie zaprosiliśmy się
where we invited ourselves
w celu odczuwania radości, radości przebudzenia,
the purpose of joy, joy of awakening, joy Of
radości ponownej integracji,
reintegration, joy of realization, joy of being you, being me, being who we are.
radości spełnienia, radości bycia Tobą, mną, bycia tym, kim jesteśmy.
That brings growth, expansion
To przynosi nam wzrost, ekspansję
to this whole universe.
na ten cały wszechświat.
There is so much love and blessing.
Jest tak wiele miłości i błogosławieństwa właśnie teraz.
Thank you for allowing to to deliver this practice.
Dziękuję, że mogłem podzielić się tą praktyką, medytacją i wiadomością. Dziękuję.
Thank you.